Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Sinox, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie w niesamowity... niesamowitą grę. Wychowanego, połączonego z Berkiem. Poprzednia część była u Bambiego, gdzie chowaliśmy się w dzień. U mnie jest jak chowamy się w nocy, tak więc możecie wpaść na kanał do Bambiego i zostawić coś tam po sobie.
Tak, tak jest mega jasno.
I generalnie słuchajcie, zagramy, zagramy od razu już tutaj przechodzimy do sedna. Zagramy w chowanego yy, z Berkiem połączonego, tak jak u ciebie, Bambi.
Tak jak u mnie, okej, ale, ale coś się zmieni, czy to samo?
Yy, znaczy, generalnie będzie trzeba w przeciągu jednej rundy, jak będzie jeden chowający, puścić fajerwerkę. Na ułatwienie. O, dokładnie.
Nie, pusiu.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Yy, dobrze, kto chce szukać z was? Ja bym się chętnie schował.
Ja, ja mam nawet wybraną kryjówkę już.
Ja też mam bardzo dobrą...
A, a Rafos nie szukał poprzednio chyba.
Ej, właśnie, Aravos nie szy-, Aravos, Aravos, tak, tak. Yy, dobra. To Arawosie musisz iść za mur i zacząć wtedy odliczać do dwudziestu. A ja mam niesamowity plan, mam przygotowane tutaj to i zobaczycie, jak tutaj leciutko szukam tego chowanego, ale to, to... Nie, ja nic nie mówiłem.
Ja sobie zobaczę.
Nie, ja, ja, ja nie będę oszukiwać, wszystko jest... Yy...
Ja, ja sobie tutaj
Idziesz za mną? <laughs> Idziesz za mną?
przypilnuję cię, przypilnuję.
Przypilnujesz mnie, no dobra, okej, okej, Bambi, okej. Okay. Ja muszę się dostać w jedno miejsce, ale przez to muszę rozwalić kilka bloczków, ale przez to mnie, tutaj będzie mnie wtedy bardzo i tak widać. O tak to nazwijmy. Muszę tutaj się dostać.
Gdzie, gdzie się chowasz?
Co ty robisz?
Muszę tutaj zrobić.
Co, co jest, Gris? Co jest?
To muszę zrobić tak. Oj, nie tak. Nie tak, nie tak.
Odliczać, y, odliczaj, odliczaj!
Tak, tak, Arawosie, tak. My już się chowamy tutaj. Dobra. Proszę ba- <laughs> To samo?
Ej, właśnie chciałem to samo zrobić przed chwilą. Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Oj, dobra, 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 chodź Bambi, chodź Bambi. Weźmy tutaj razem wtedy.
Gdzie wy jesteście?
Czekaj, co ja mam zrobić teraz?
Cześć, cześć, ja ci tu postawię to. Musisz zejść, musisz zejść z tego Bambi. O, proszę bardzo, kurczę.
Dobra, dobra, nic to, nic to.
<laughs> Yy, przypuszczam, że nikt się tego tutaj nie... Ej, czekaj, ty masz te, te... Bambi, masz...
Właśnie.
Musisz położyć je tam.
Coś, coś, coś mam.
Położyłeś je? Dobra, i... Proszę bardzo. <laughs> Dobra, i czekaj, rozwalmy to, rozwalmy to. I zobaczcie to, jaką mamy taktyczną kampę. Ej, właśnie, kliknij shifta, Bambi. O, dobra, i trzymaj shifta, i trzymaj shifta, nas tutaj nie ma w tym miejscu. <laughs> Możecie... Yy, tak, działa, działa. Możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o naszej tutaj kryjówce wraz z Bambim. Ja się wy...
Ej, a nogi na mnie wystają?
Ej, właśnie, bo mogą mi wystawać nogi. O, tak zostawię, tak zostawię, tak będę leżał.
Lokar, jak ty się tam schowałeś?
Ja schowałem się dobrze.
Ja pamiętam, że, że mój stary tak zawsze leżał, jak za dużo miodków wypił.
Pamiętajcie o tych fajerwerkach, nie?
<laughs> Yy, właśnie, dobra, to Bambi, my musimy razem puścić, daj. Yy, come on, trzy, cztery. Oła, one... <laughs> One nas pobiły, te fajerwerki. Dobra, użyliśmy, użyliśmy, zdradziliśmy teraz swoją pozycję. O, tam...
W sumie,
Kto teraz puścił fajerwerkę?
y, w- teraz to był chyba Gris.
Aravos, z tego co widziałem, wchodził do szkoły. Jak y, dobrze, że... <laughs> że my jesteśmy bardzo dobrze ukryci.
Ale my nie jesteśmy w szkole, my jesteśmy za. Znaczy,
Albo jesteśmy w szkole?
nie wiem, nie wiem.
Ja go widzę, jak on chodzi tam piętro wyżej. <laughs>
Gdzie on jest w szkole?
Tak, w szkole, w szkole. I patrzcie, i teraz chodzi piętro niżej. Eee, no, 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 dzień dobry. Arawosie, y, nas, nie ma nas tutaj. Zaraz, nie może nas uderzyć, nie może nas, nie może. <laughs>
Wygraliśmy, jesteśmy na wygranej pozycji.
Ty, to jest schowany połączony z berkiem, ale żeby uderzyć, to... Nie, nie kantuje, nie kantuje. Przecież, no uderz mnie. Ej, o, a dobra, coś się zepsuło, nie mogę się uderzyć. Dobra, odliczam do dziesięciu wtedy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Możecie napisać w komentarzu. Troszeczkę spaliłem naszą miejscówkę tak naprawdę tutaj. No powiedziałem, a no chodzi piętro wyżej. A chciałem powiedzieć, że chodzi na ostatnim piętrze w szkole. Spaliłem tutaj.
Bambi!
O, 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 kogo ja tu widzę? Kogo ja tu widzę? Arawosie? Arawosie, witam, witam bardzo serdecznie. I cię przywitam. Yy.
Pamiętajcie, trzeba puścić fajerwerki drugi raz. Jak odmienię szukając.
No, musi... Puśćcie, puśćcie fajerwerkę, puśćcie właśnie.
<laughs>
I tak nie wiem.
Tak nie wie, no. E...
A czy o jest, jest.
Adam mu pokaz.
O, Gris, dzień dobry, witam. A zaraz, jak się tutaj wchodzi? Jak wy tam weszliście na ten, ten, na to drzewo?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ale weszliśmy? On wszedł tylko.
Co jest? Co jest? Mi się coś tu nie podoba, wy się tutaj gdzieś kręcicie, wy tu gdzieś na sto procent jesteście. Ja was...
On tam, on, on tylko tam jest.
Kto tam tylko?
Ty, może kantował i wyleciał. No Gris tu był.
A, a wy gdzie jesteście? Gdzie wy się schowaliście?
Ale gdzie indziej?
O nie! Nie trafiłem! O! Teraz trafiłem, udało mi się trafić Arawosa. Dobra, ja szybko się kitram teraz. Mnie tu nigdzie nie ma. Cyk.
Gdzie on jest? A tam jest teraz.
Y, a tu jest.
siedem sekund. I szuka, że tak powiem...
<laughs>
<laughs> Arawosa minęło tyle sylwestrów. <laughs> Ej, jak wy weszliście na to drzewo? Ja nie rozumiem. Jak tam wejść?
Jakie drzewo?
Jezus Maria.
Kto... A, ktoś z was... Mi chodziło o Griza. Mi chodziło o Griza, jak on się schował. Tam.
Jak weszliście?
Dobra, ja puściłem fajerwerkę.
<laughs> Ale szczerze to każdy, każdy wie, gdzie jesteśmy, tylko nikt nie wie, jak tu wejść.
Ale co, wy jesteście wszyscy na tym drzewku?
No tak. <laughs>
Jak tu wejść?
<laughs>
Co jest? Jak wy tam weszliście? O co się rozchodzi?
Arabus jakoś...
Magia.
A, Arabus tu do wejścia, ale nie wiem jak.
Cyk, cyk, cyk. Zaraz ja sobie tutaj przeskoczę.
W sumie no...
Aj, nie udało mi się.
W sumie chyba nie powinniśmy tak tutaj siedzieć.
No, powinniście zmienić troszeczkę miejscówkę, że tak powiem.
Dobra. E...
Cyk.
<chuckles>
Cyk, cyk, cyk.
Gris jaki cwany.
<laughs> Zaraz ja sobie tutaj przeskoczę. I obserwuję tutaj Bambiego.
Ty, Bambi, a...
Ej, wy się dobrze tutaj bawicie. Ej, miało być bez latania.
Ej, Bambi to bez elitry.
Przepraszam. Oj, oj. Jestem w dupie, panowie.
<laughs>
<laughs>
Oj, goni mnie. Goni mnie, chłopaki.
Nie goni cię, bo spadł z lampy.
Cześć, Lokar. Hello.
Gdzie ty jesteś?
Twoje lewo. Tutaj przed tobą, przed tobą jestem. Na sklepie starego jestem. O, od razu spojrzał.
A, to, no to za mną byłeś, a nie przede mną.
<laughs> No wtedy jak się spoglądałeś, to byłeś na ten, po boku. Ja sobie przeskoczę dalej.
Ty, właściwie to gdzie jest Arabus?
Nie wiem, ale ja mam super miejscówkę, której...
Ja widzę, że słońce zaczyna wstawać.
U, czyżby... Aravos ostatnio przegrał chyba u Bambiego? D...
Ty przegrałeś u Bambiego.
A, a, okej, dobra, okej.
<laughs>
No to... No to super. E, cześć Bambi. O, wschodzi dzień, wschodzi dzień.
Właśnie też się zastanawiam, a tu jest, dobra.
A, tam biega Aravos. Arawosi, Arawosi.
W sumie, e, nie pamiętam, czy fajerwerka była. Ło!
Właśnie. Fajerwerkę powinniśmy puścić, rzeczywiście racja.
Nie wiem, czy to ma sens, bo jak on wie, gdzie, gdzie ja jestem, to...
Pytanie, czy on teraz do was tam dojdzie.
Chyba rozkminił, jak tam wejść. Oj, oj, oj.
No, chyba rozkminił.
Oj, to...
O nie, Gris spadł!
Jak tam się wchodzi? Ale dobra, wy macie gonitwę tutaj. Przedłużmy jeszcze troszeczkę to, przedłużmy to.
O, spadł!
Arawosie, masz jeszcze chwilę, masz jeszcze chwilę, żeby kogoś złapać.
Nie, no nie tak nie zrobi.
Dasz radę. Dasz radę, Arawosie, ja wierzę. Żebyś złapał Lokara, co, Bambi?
O, pokażę ci, jak tam wejść.
A c-, czekaj, co to za zmowa na mnie?
Hmm? A, Bambi chciał mi pokazać, jak tam wejść. <laughs> O! Ej, Griz goni!
Griza, Griza złapał!
Mnie tu nie ma! Mnie tu nie ma! Poświęciłem się za Bambiego. Oh my god.
Ale właściwie wisisz mi sarninkę. Nie, lepiej nie. Y, jak długo jeszcze właściwie, <clears throat> jak bardzo jeszcze przedłużamy?
Jeszcze chwileczkę. Pociągnijmy to jeszcze z trzydzieści sekund, czterdzieści, takie ostatnie. Dla Griza. O! Nie widział mnie na szczęście, super. Zaraz puścimy fajerwerkę.
Właśnie, fajerwerki.
Ała, ale puściłem, tylko że w ciebie. Ale puściłem.
Dobra, ja też wypuściłem. A Rawos puścił fajerwerkę?
Dobra, trzydzieści sekund jeszcze, Grizie. Czy, <laughs> co?
Bambi, Bambi.
Griz do ciebie... <laughs> Griz do ciebie przyszedł, czy co? dwadzieścia sekund.
Cześć.
dwadzieścia, dwadzieścia, dobrze, zobaczymy, czy Grizowi uda się złapać Bambiego, jednym słowem. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i koniec, ale złapałby go Bam, y, ten Griz.
Nie da rady. Chociaż?
Jakby tutaj była dalej noc, no Griz by cię złapał na pewno. A słuchajcie, wy możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o takim odcinku. Zapraszam na kanały chłopaków, na Instagrama tutaj do Griza. Mały za szybki jest, a ja za stary. No, wydaje mi się, że jakbyś troszeczkę, wiesz, ym, skrócił go w którymś miejscu, to byś go złapał. Powiedzmy, jakbyś obiegł domek, bo twojego niku nie widać i masz tą przewagę, Grizie. Więc na pewno, na pewno, na pewno by się nie zorientował. Chwila, nie było... Nic nie było o teleportacjach. Ej, rzeczywiście, dobra, następnym razem nie gramy w ogóle z teleportacjami jeszcze. <laughs>
Ale na szczęście się zorientował po grze dopiero.
No, to prawda. Słuchajcie, możecie też wpaść do mnie na Instagrama, na drugi kanał. I to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Yo!
Hejo.